Zobaczcie, gdzie weszła kura. <laughs> Siedzi na gałęzi. Igiełka weź, Werka weź. Bola tarzanka, <laughs> tarzanka. Witam Was, kochani. Ten słoneczny dzień. Robi się piękna pogoda. A zobaczcie, co tutaj mam w wiaderku. Myszkę. Była sobie w pszenicy. Złapałam ją i wypuszczę ją na wolność. <laughs> Taka malutka. No. Chce wyjść. O. Wezmę ją, złapię i wypuszczę. Dzisiaj w wolierze daję suchą dezynfekcję. Posypałam sandezją. Niestety kurka, o której mówiłam w poprzednim filmie, odeszła. Odeszła dzisiaj w nocy. Szkoda, wielka szkoda. Zawsze staramy się każdą kurkę ratować, jak tylko możemy. Czasami się uda, czasami niestety nie. Ta niestety już była w stanie, jak się okazało, agonalnym. Myśleliśmy, że rzeczywiście uda się ją uratować. Ale kurki mają bardzo wrażliwe te organizmy. I czasami niestety trzeba się pożegnać. Ale słuchajcie, co tutaj się dzieje. Dam mikrofon. Mam nadzieję, że to będzie słychać. <laughs> Bzyczenie. Same bąki. Młode bąki. Tak mi się wydaje, bo w sumie nie widzę dobrze. Nie, to są w sumie pszczoły. A, nie wiem. To pszczółki są. Tak, pszczoły. Mam nadzieję, że to słychać. Nawet osy bardziej. A, wiecie co? Owady jakieś. Nie wiem, nie widzę za dobrze. Bo słońce mnie ślepi. Ale tak, tutaj jest na pewno pszczółka. Młode pszczoły. Nie wiem, dlaczego myślałam, że to bąki. Pszczoły. Ale pięknie. <laughs> Naprawdę. Zapylają. I tak, tutaj posypałam sandezją. Puszczę teraz tutaj kury. Muszę wejść od drugiej strony, bo z tej strony nie ma wejścia. A co ja gadam za głupoty? Przecież jest tutaj wejście. O rany. Przecież to z tej strony się zamyka. No tak, chodźcie kury. Chodźcie, chodźcie. Nie byłyście tutaj 2 dni.
<laughs> Grinszinka <laughs> na samym końcu. A kogut został. Powiem wam, że ja nie rozumiem, o co chodzi czasami temu kogutowi. On jest taki jakby lekko <laughs> upośledzony. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Ale ma zupełnie inne zachowanie niż kury. Idę teraz do pozostałych dwóch wolier. Generalnie mamy trzy woliery. One są na ogół wszystkie zawsze otwarte, ale właśnie można je podzielić na trzy osobne części. Jutro najprawdopodobniej przyjedzie 5 nowych kurek. Ale tutaj mają raj. Jak one dawno gdzieś nie są, a dla nich 2 dni to są całe wieki, to one się tak cieszą, tak się cieszą. No i co teraz? I co teraz? No i patrzcie, podała mi piłkę. <laughs> No ale jak ja ją mam wziąć? Zobacz. Jak ja mam wziąć tą piłkę? No? No nie podasz mi jej igiełeczko, ja muszę stąd wyjść. No, musisz poczekać. No, no poczekaj. Poczekaj. Zobaczcie, gdzie weszła kura. <laughs> Siedzi na gałęzi. No, patrzcie, jak wysoko wskoczyła. No, w końcu to ptak. Muszę ją ściągnąć. No tutaj w tych wolierach też już rozsypałam. Dałam jeszcze kurom ziarno, zboże, taką mieszankę, już bardzo fajną, którą nazywam peletem. No ma formę peletu. W kurniku też rozsypałam. A tutaj właśnie muszę wodę nalać. Wczoraj była dana, już jest pusto. O, co lubią kury? Jak się im wyleje wodę na ziemię, to one to lubią potem zbierać z tego. No akurat w tej chwili wszystkie są w tej wolierze, którą miały zamkniętą. Dla nich są rarytasy. Wczoraj tu jeszcze zostały wkopane dwa nowe cisy. Te mają 5 albo 4 lata i chyba były gdzieś wielkości tych cisów. Patrzcie, jaka różnica. Mała. Jak na pięcioletnie drzewka, nie no 5 mają, 5 lat mają, tak. Jak na pięcioletnie drzewka to ten przyrost jest bardzo mały. A tutaj nadal buczenie, bzyczenie, buczenie. <laughs> Fantastyczne. No.
Jeszcze Wam pokażę. Bo wczoraj były usunięte stąd kamienie. Oczywiście nie ja usuwałam. <laughs> Mąż usuwał. Dla mnie one byłyby za ciężkie. Mąż usunął. Jest już zamówiona ziemia. Jeszcze te drzewko trzeba usunąć. Tu jeszcze są choinki, które też trzeba przesadzić. Trzeba znaleźć dla nich miejsce. Ale myślę, że też to gdzieś będzie tutaj w tych okolicach. Nawet taka malutka się jakaś znalazła. <laughs> Malusieńka sosenka. No i to drzewo trzeba, ten krzew trzeba stąd usunąć. No, przeszkadza mi. Przeszkadza mi w mojej koncepcji, żeby tu była tylko trawka. No i aż tu tak powiem Wam, dla mnie będzie lepiej. Ale Werka się tam drze, nie wiem, czy ją słyszycie. Jest zamknięta. Chciałaby wyjść. No niestety nie mogę jej puścić. Jeszcze musi być izolacja. Wera i Boluś muszą być osobno. A Werze się to za bardzo nie podoba, bo ona jest bardzo za Bolusiem. No i niestety nie rozumie tego, że muszą być odizolowane. I tak, co tutaj jeszcze? No, tak powiedziałam, tutaj ziemię się nasypie, posieje się trawkę. Mam nadzieję, że ta magnolia w końcu zacznie ładnie kwitnąć. Już widziałam na niektórych podwórkach, takie piękne mają. Ale no niestety tu jest otwarty teren i jest troszkę niższa temperatura niż na przykład w mieście. A ta to w ogóle. No ona chyba zapomniała, że ma kwitnąć. <laughs> Ale z jednej strony dobrze, bo jedna jest wcześniejsza, druga późniejsza, to tamta skończy kwitnąć, a ta może dopiero zacznie. Wiecie co, nie wiem, bo ona w zeszłym roku to chyba jeszcze nie kwitła. W tym roku ma dopiero pąki. Obcięłam trochę tą jukę. Boluś się nie będzie już miał o co ocierać, ale będzie mieć tutaj jałowca. Dobra, wypuściłam je. Niech biegają. Od razu spokój. <laughs> Oj, za szybko powiedziałam. Bolo, ty znowu mi tego cisa podlewasz. I tu już nawet zaczyna usychać. Patrzcie. No. Ten jakoś o dziwo się trzyma, ale też w zeszłym roku już był taki na skraju wykopania. Odżył. Są cisy pospolite. Co ja mówię? Cisy pośrednie. Jakie pospolite. Te karteczki będę musiała usunąć. Ale to za chwilę, bo na razie muszę tu się skupić na kurach. Wylać wodę, dać nową.
Co tam, Igiełka? Dałam kurom świeżą wodę. Jeszcze muszę dolać tam do tego pojemnika dużego, 18-litrowego. Muszę też to wyczyścić. O, puściłam Werusię, Kiełkę. Powiem Wam, że aż <laughs> przyjemniej z pieskami na dworze. No, tutaj mam po sandezji, tu mam po zbożu i tu po wodzie. No i tak wygląda powszechny dzień z kurami. To jest właśnie ta sucha dezynfekcja, którą dawałam do kur. Sandezja. I jeszcze mamy ziemię okrzemkową pod spodem. Nie wiem, co jest lepsze. Ziemia okrzemkowa czy sandezja. I nie wiem, z racji tego, że nie wiem, co jest lepsze, to daję to naprzemiennie. Raz sandezję, raz ziemię okrzemkową. Pojemniki lekko przeczyściłam. Tutaj ten duży zbiornik na wodę też przemyłam. Jeszcze muszę do niego wody dolać. O, a tu jest ulubiony pojemnik na wodę dla kur. Myślę, że dlatego, bo jest głęboki i mogą sobie włożyć cały pyszczek, <laughs> dzióbek do niego. I kurki sobie tam urzędują, mają słoneczko, mają cień, także do wyboru, do koloru. Jak słyszycie, jakaś kura zniosła jajko i daje o tym głośno znać. A wy tu co? Już do miski, tak? Do miski już. No, no tak. Wera, no, Wera zegarek. Zawsze to Boluś był zegarkiem, a Wera do tego dołączyła. Igiełce to w sumie wszystko jedno, kiedy ona je. <laughs> Nie, Igiełka? No nawet nie spojrzy. Igiełka? Halo? Igiełka? O, teraz. <laughs> Ja jeszcze muszę pozbierać co nieco z trawnika, co pieski zostawiły. Tak? Trzeba pozbierać. No. Dobra. Jeszcze musicie trochę poczekać. Zaraz przygotowuję pieskom jedzenie, ale jeszcze Wam pokażę Werusie. Tutaj na pewno poznajecie. To jest Igiełka. W każdym filmiku jest ten obrazek. A tutaj nasza chałupa. <laughs> Igiełeczka. No, nie, Wera już się naprawdę nie może doczekać jedzenia. Powiem Wam, że <laughs> którą mamy? 12:30. A ona już tak od 11 gdzieś, no, koło 11 już tak zaczęła się domagać. O, ja oczywiście się nie domyśliłam, że to chodzi o jedzenie. No, ja nie domyślna. <laughs> Okej, dobra, przygotowuję im to jedzenie. Igiełka weź, Werka weź. Wera to migiem, po prostu migiem zjada. I teraz Boluś czeka na jedzenie. On osobno. Boluś weź, Bolka weź. <laughs> Bolo zawsze wyciąga kawałki mięsnych kości. Sobie zostawia na później. Aha, usłyszały Igiełka z Werką, że Bolo je. One też by chciały znowu zjeść. <laughs> Ciekawe, ile misek by zjadły, ażby miały dosyć. <laughs> Bo wiecie, pony to bardzo żarłoczne psy, przez co mogą mieć tendencję do tycia. Boluś bardzo trzyma linię. O, to same mięśnie, zero tłuszczu. Jest fajnie zbudowany. Werka też nie ma tłuszczu, natomiast Igiełka niestety po sterylizacji nam troszkę przytyła, ale już dochodzi do swoich wymiarów. No i Boluś zjadł już zawartość miski, teraz je mięsną kość. Dobra, zostawiam go, niech sobie je. Igiełka wczoraj była na spacerze i przyniosła sobie takiego patyka. On był 2 razy większy, ale go złamała. <laughs> Nie? Igiełka, to twój patyk. Takiego patyka sobie wzięłaś. Szła z nim przez całą drogę, a wczoraj dosyć kilometrów zrobiła w lesie. I jak sobie wzięła patyka, tak z nim cały czas szła. Boluś sobie pojadł. Pieski już teraz spokojne. Nie wiem, tak myślę, żeby Werce troszkę więcej rozdawać jedzenia, bo ona naprawdę teraz przy tej cieczce to chyba potrzebuje więcej. A, Boluś się tarza. <laughs> Tarzanko, Boluś. Bolo, tarzanko. <laughs> Tarzanko.
Tarzanko, tarzanko. A teraz trzymanko. <laughs> A Igiełka z tym patykiem tam. <laughs> I ten patyk był dwa razy większy. Ja nie wiem, jak ona z nim szła. <laughs> Ale ja ci nie będę tego patyka rzucać. Nie, nie będę ci go rzucać. Nie, bo on jest nieporęczny. Poza tym wbije ci się gdzieś. Jest taki niefajny ten patyk. Jakaś taka deska to jest bardziej. No. Nie, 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 ja ci tego nie będę rzucać. No. Tego nie, absolutnie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nawet nie wiem, gdzie jest druga połowa tego patyka. Bo gdzieś już schowana. <laughs> Dobra, pieski. Przejdziemy się jeszcze wokół domu. A, zobaczymy jeszcze, czy coś mamy w kurniku. No, już dzisiaj trochę jajek poprzynosiłam. A, ty tu dalej siedzisz. No, godzinę temu też tu siedziałaś. Tutaj dwie roski. A tam? A, mamy tam jajeczka. I nawet widzę od Greenshinki. A tu moja koleżanka, dlatego ty tak na mnie patrzysz. Ojej, koleżanko, cześć. Przyszłaś znieść jajko? Tak? I jajko przyszłaś znieść. Ojej, ojej. No. Jak mam dać na imię tej kurze? Powiedzcie mi. No. Ojej, jej. No ty zostaw mi to, pani kochana. No wiesz ty co? Co ty, sroka jesteś? Że cię błyskotki interesują? Widzieliście, co zrobiła? Bransoletkę mi chciała porwać. Ale się nie udało. No nie, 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 dobra, nie. To tego to nie, to nie dla ciebie. No. Dobra, ja zabiorę te jajeczka.
No, cztery jajka. Widzę, jedno jest trochę oblepione. Musiało chyba jakiejś kurze pęknąć jajko. Bo tutaj jest trochę żółtka. No. Jakieś małe te jajka teraz znoszą. Bardzo małe. Jak na to, co wcześniej znosiły. Boluś, Giełka, chodźcie. Idziemy. Idziemy, idziemy. Tak, powoli idziemy. No i powiem wam, tak mi minęło pół dnia. Cały czas coś. Cały czas coś. Ja się z wami żegnam. Do następnego filmu. Pa, pa!